Witamy Was bardzo gorąco. Synku, też musisz się przywitać. Powiedz cześć!
Cześć!
Cześć! Zapraszam, zapraszamy Was na nowy filmik serii Co słychać u Jamesa? Przez ostatnie miesiące nie nagrywaliśmy takiego filmu. Dlaczego takiego filmu nie nagraliśmy, synku?
Cześć!
Cześć! Witamy Was bardzo gorąco i zapraszamy na kolejny filmik serii Co słychać u Jamesa. Dawno nie było go na naszym kanale, ale dzisiaj e, z okazji, że jest trzydziestego maja, postanowiłam nagrać taki film, a wydarzyło się wiele rzeczy, z którymi chciałabym się z Wami podzielić i wiem, że tęsknicie do tej serii, tak mi przynajmniej piszecie w wiadomościach. Um, a kto to jest? Kto to? Nie chcesz? To jest Gaston, <laughs> Biedroneczka. E, największym newsem moim zdaniem jest to, że w końcu pojawiła się dwójka. Nie miałam okazji się wcześniej Wam pochwalić, e, że jedna z dwójek się już pojawiła, druga jeszcze wychodzi, a świadczy o tym zwiększony ślinotok naszego syna.
O!
E, tak, kolejnym hitem, zupełnym hitem jest e, ciastolina plastelina, e, e, plastelina, dobrze mówię, ciastolina Play-Doh, którą bawimy się kilka, o dziękuję za nalepkę, którą bawimy się kilka, nawet kilkanaście razy dziennie.
What is the flower?
Tak, co to pudełeczko jakieś? A to kwiatek. I na pewno jeżeli będziecie oglądać ten film dłużej, usłyszycie, że James ym, wybiera język angielski do komunikacji. Więcej słów zna w języku angielskim, chociaż ja staram się mu... <gasps> O, o, która, chociaż ja staram się zawsze mówić do niego po polsku. Znaczy nie zawsze, ale mm, jak, jak tylko mogę. E, z Play-Doh bawimy się bardzo, bardzo, tak, bardzo często.
Play-Doh, Play-Doh.
I wyciskamy różne rzeczy. On ma taką wyciskarkę, tutaj taka właśnie jest maszynka do wyciskania. Mamy różne kształty, tak?
Play, Play-Doh, Play-Doh.
Tak?
And a Play-Doh, please.
Proszę, to włóż tutaj. I teraz naciśnij. I co będzie wychodziło? A, <laughs> taki robaczek.
Coming.
Tak, it's coming. E, widzicie, mm, mówię do niego po polsku, on decyduje się na angielski.
Coming.
Jest to język łatwiejszy, taki bardziej chyba melodyjny, który szczególnie dzieci szybciej łapią. Ale nie będę się podawała, bo e, część słów też mówi po polsku i na przykład kiedy jesteśmy na placu zabaw i on mówi do kogoś chodź albo mówi cześć i na przykład niektóre dzieci e, są trochę zorientowane, zdezorientowane, bo nie wiedzą, <laughs> nie, nie wiedzą, co się dzieje.
Oh, coming.
Także będziemy musieli to dobrze rozgryźć, jak on pójdzie do przedszkola, żeby do przedszkola, wiecie, gdzie będą dzieci różnej narodowości. Co jeszcze się wydarzyło? Chyba kolejną rzeczą jest to, że James, jak masz na imię?
Ha. Uh, James.
James, że dosłownie od kilku dni do... James zaczął się nazywać e, po imieniu. Bo...
James!
Tak, poczekaj, mama musi ci wytrzeć nosek. Bo wcześniej e, wołał na siebie baby. Od, nie mogliśmy go zupełnie przekonać do tego, żeby się nazywał po swojemu, ale teraz już jest, teraz już jest inaczej. E, koło zrobić?
Koło, koło.
Tak? Zaraz zrobi koło.
To jest pierwsza lepiej koło.
Kulę. Mama zrobi koło?
Taka auto.
Będzie auto, myślisz?
Tak.
Zobaczymy. Proszę bardzo.
Siedzi.
Proszę.
To jest piłka.
A James powiedział dzięki. Proszę.
Mm. Na przykład jak jesteśmy na placu zabaw i tam jest taka fontanna i e, chcę, żeby dzieci mu wyciskały wodę, bo on sam jeszcze tego nie potrafi robić, to wtedy przychodzi z pojemniczkiem i mówi woda please. I dzieci tak patrzą, o co chodzi, ale domyślają się, bo wiedzą, że stoi z czymś, żeby mu, przy tej fontannie, żeby mu tej, tej wody nalać. Ale poczekajcie, bo zapomniałam, o czym wam mówiłam. Powiedziałam wam o zębie, powiedziałam o imieniu. Aha, ale przy okazji imienia chciałabym powiedzieć, że chyba musimy zmienić jego imię na Tadek. Tadek Niejadek, bo od ponad tygodnia, więcej, od dziesięciu może dni e, zupełnie odmawia przyjęcia posiłków w ciągu dnia i zje śniadanie, owsiankę.
Sorry, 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 sorry.
Proszę bardzo, sorry, tak? Zje owsiankę, a później już niestety nie ma ochoty na nic.
Little, little,
Bardzo mnie to martwi. Yy, sprawdzaliśmy różne fora i podobno dwulatki tak mają, że czasami po prostu nie chce, nie, nie chce im się jeść.
little.
E, Gaf ostatnio oglądał też program w telewizji, e, w którym było właśnie program o takich niesfornych...
Forward, forward, forward.
O, zgniatłeś, tak? O takich niesfornych dzieciach. Um, tam się mówiło, że czasami właśnie to jest, może być spowodowane tego, że dziecko po prostu jest niegrzeczne, że na przykład nie chce jeść, a z drugiej strony może być tak, że nie chce jeść, bo na przykład za jakiś czas dacie mu butelkę mleka i on wie o tym, że i tak i tak będzie e, najedzone. E, dzisiaj, e, dzisiaj próbowałam właśnie mu też dać rano owsiankę, zazwyczaj ją jadł, ale dzisiaj dołożyłam do niej nowy składnik, e, truskawki, które jeszcze w tamtym roku jadł, w tym roku w ogóle nie ma ochoty na żadne owoce. Nie wiem, dlaczego tak jest, mówię wam, po prostu tak się tym martwię i przejmuję, bo nie chciałabym, żeby moje dziecko właśnie było Tadkiem Niejadkiem, a na to się wygląda, że teraz chyba tylko powietrzem żyje i wodą i sokiem. E, I to mu wystarczy. Chociaż kolację całą zjada, lubi też jogurty, ale jeżeli chcę mu wprowadzić coś nowego, to i hummus, uwielbia hummus. Hummus też mógłby codziennie jeść, a tak poza tym to jakoś nie za bardzo.
Hmm.
Tak, i jak hummus, tak? I co jeszcze? I chlebek lubisz?
Leba, leba.
Chleba? Zaraz mamusia zupkę ugotowała. Zjemy zupę dzisiaj?
Tak.
Nie. A dlaczego nie chcesz zupy? Trzeba zjeść zupkę. Siadaj tutaj.
Jeszcze mamy siesie.
Nie, ty tutaj siadaj, ja to jeszcze za duża jestem. A kto to jest? Kotek?
Ja.
Kotek? Um, czekajcie, no to powiedziałam wam to, no właśnie o tym jedzeniu. Mam nadzieję, że jak, jak macie jakieś rady, to dajcie mi, z chęcią wysłucham.
Ja.
Um, co bym jeszcze chciała wam powiedzieć, że e, jeżeli chodzi o nocnikowanie, to też jesteśmy z niego bardzo dumni, wszystko jest super. E, jeszcze na, na noc mu zakładałam pieluch, ale w ciągu dnia um, wszędzie mogę z nim jeździć.
Da.
Ostatnio założyłam mu pieluchę, kiedy pojechaliśmy do Legolandu, ale to z tego względu, że nie wiedziałam, jak długo będziemy w tym autokarze, jak długo, czy tam będzie dostęp do toalety.
Da. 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 Ba. Di.
A co się okazało, że on mnie i tak prosił, trzymał, tak, że naprawdę było, mówię, jestem pod wrażeniem.
Me back to the one.
I tamtej nocy, wyobraźcie sobie, obudził mnie o drugiej w nocy, pierwszy raz w życiu, i poprosił, że chce na, na, do toalety i żebym go posadziła na, na ubikację.
Five, four, me the wall.
I ja naprawdę byłam pod wielkim wrażeniem, chociaż pielucha z rana jeszcze jest mokra, nie wiem czemu akurat wtedy tak było, chociaż to też jest może spowodowane, że nie lubił za bardzo czucia, bo zdarzył mu się wypadek, jak byliśmy u znajomych, w czasie zabawy właśnie zapomniał się tro-, trochę i też byliśmy raz w sklepie i po prostu też podczas zabawy właśnie e, zrobił niechce-, niechcący sisi.
The walk, the walk.
Oczywiście ja zawsze jeszcze nauczona doświadczeniem noszę ze sobą dodatkowy zestaw ubrań i mi się wydaje, że on po prostu nie lubi tego uczucia, e, że jest mokro i nieprzyjemnie, dlatego, dlatego po prostu teraz, teraz trzyma.
Buggy, buggy,
Tak, e, uwielbia śpiewać, jest bardzo muzykalny i jego ulubione piosenki to właśnie z w języku angielskim zazwyczaj, e, te z, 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 z jakichś bajek ulubionych. A w ogóle może, może wam powiedzieć, że miałam nagrać taki film, dajcie mi znać, czy macie ochotę, żebym <laughs> pokazała wam film z jakimiś aplikacjami na telefon, którym pozwalam się Jamesowi bawić i zawsze, kiedy on używa telefonu, daję mu to robić.
buggy, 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 buggy.
Uważam, że to też jest potrzebne do rozwoju dziecka, ale zawsze kontroluję to, co ogląda, to, co się, czym się bawi. Piękna piosenka, pięknie zaśpiewałeś. Um, mm, ale nie chcę też, żeby spędzał zbyt dużo czasu na telefonie, ale powiem szczerze, że ja czasami się łapię, że też siedzę na tym telefonie, klikając ze strony na stronę zupełnie bezwiednie.
Foggy.
Nie chcę, żeby tak było w jego przypadku, ale to też jest moim zdaniem w jakimś tam stopniu nieuniknione, ale oczywiście będę starała się to ograniczać. Uwielbia spinaczek, tutaj też zresztą to widać. Przepina, rozpina, rozkłada, kombinuje, e, kombinator pierwsza klasa. E, oczywiście miłość do traktorów, czy tam ciężarówek, pociągów nie zmalała, jest ta sama, tylko teraz właśnie ciastolina jest na, na pierwszym miejscu, a także piosenkę jedna, którą się boję zaśpiewać, bo może to na koniec wam ten repertuar um, dodamy, bo wiem o tym, że tutaj będzie już pewna nasza lenizna i nic nie będzie można zrobić. Jeżeli chodzi o naukę kolorów, to e, też nam idzie w miarę dobrze. Ja y, nigdy nie miałam okazji wam też powiedzieć, ale odkryłam niedawno fantastyczny blog, y, wideoblog.
Two, two,
Dwóch, jedna mama się nazywa dziesięć minut spokoju i ma dwie córeczki.
Ouch! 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 Ouch!
Auć, auć. Dwie córeczki i ona właśnie poleciła inną dziewczynę, której niestety imienia nie pamiętam, ale prowadzi bardzo ciekawe filmy, w których mówi o tym, jak właśnie uczyć dzieci kolorów, jak uczyć liczyć, jak zrobić po prostu z dziecka małego geniusza.
Down, down.
I ja te filmy nie wszystkie jeszcze widziałam, ale z zafascynowaniem w tym momencie oglądam i naprawdę szczerze wam polecam i zostawię te linki na dole, tak że wy też będziecie mogli sobie zerknąć, bo na pewno coś ciekawego się dowiecie, dowiecie się z tych właśnie um, audycji.
Hello.
Um, włączyć
Do.
traktor Tom, to sobie włącz, tylko cichutko, dobrze? Będziemy mieli teraz chwilę, <laughs> chwilę spokoju. Jeżeli chodzi o liczenie <laughs> Jamesa, to też jest po prostu... Um, James, James, poczekaj chwilkę. Synku, policz dla, dla wszystkich. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dwa, trzy.
To wszystko?
Mm, widzicie, teraz jest bajka ważniejsza, nie będzie wam liczył, ale jest tak, one, two, three, eight, nine. <laughs> Mm, ale staram się mu pokazywać, że to jest jeden, że to jest, są dwie rzeczy. Yy, staram się z nim pracować osobiście, bo yy, z tego, co mi mówiła niania, on też w szkole jakoś nie, niezbyt z dużą chęcią yy, przejawia do nauki właśnie yy, liczenia. Nadal jest bardzo aktywny, e, uwielbia bawić się w piaskownicy, w wodzie i myślałam właśnie o zakupie takiej mm, wanienki, to jest podzielone na pół, takiego stolika.
Hi, Get out.
Stolika, gdzie można właśnie bawić się piaskiem i kupiłam mu też kinetyczny piasek, który ma świetne właściwości. Też może nagrywam ten film, żeby zobaczyć, jak on się nim, jak on się nim bawi. Co jeszcze? Co jeszcze takiego ciekawego robimy i James lubi robić? To, to, aha, bardzo lubi też pomagać. Ja też zatrudniam go do pomocy przy gotowaniu na przykład. On zawsze sobie sam przygotowuje owsiankę, to znaczy wsypuje do miseczki, później dodaje mleko i mówi mi, co później mam z tym zrobić. Miesza, ja zawsze jak kroję warzywa na zupę, to on mi pomaga, siedzi razem ze mną właśnie na blacie i coś przygotowywuje. Uczę go po prostu takich codziennych czynności. Proszę go, żeby pomagał mi też przy praniu. Mm, też dobra zabawa, jeżeli chodzi o segregację kolorów na przykład, żeby rozpoznawać, żeby był w stanie powiedzieć Wam, jakie to są kolory. Czasami odkurza, ale to wiecie, <laughs> takie tylko prowizoryczne, ale daję, daję mu odkurzyć, żeby trochę popracował, żeby, <laughs> żeby się zmęczył. I to już chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Koniecznie dajcie mi znać, czy Wy też może macie tatków, niejadków w domu i jak Wy sobie radzicie z tym, z tym, z tą, z tą kwestią. Bardzo cieplutko Was pozdrawiamy. Trzymajcie się, pa pa!